Zgodnie z obowiązującą w Unii Europejskiej hierarchią postępowania z odpadami, w pierwszej kolejności powinniśmy zapobiegać ich powstawaniu. Dopiero gdy jest to niemożliwe, należy je wówczas przekazać do ponownego użycia.
Taki jest styl życia współczesny, że się kupuje coraz więcej, coraz więcej konsumuje i przy okazji produkuje coraz więcej śmieci. Średnio jeden mieszkaniec wytwarza dziennie ponad kilogram odpadów, to daje ponad, czy tam około trzystu pięćdziesięciu kilogramów śmieci w ciągu roku, produkowanych przez jednego mieszkańca.
Problem zatem jest, jak więc ograniczyć produkcję śmieci?
Można to zrobić na kilka sposobów. Na samym etapie kupowania produktów można się przyjrzeć, czy nie kupujemy za dużo, co kupujemy, czy to na pewno jest nam potrzebne, czy nie będziemy tego zaraz wyrzucać. Możemy spojrzeć na opakowania tych produktów. Niektóre produkty są opakowane podwójnie, na przykład kremy czy pasty do zębów, które są pakowane i w tubkę, i w pudełko. Możemy podjąć wiele takich działań polegających na to, żeby tych śmieci pojawiło się mniej w systemie.
Dodatkowo, jeżeli już mamy rzeczy, które nie są nam potrzebne, można się zastanowić i zamiast wyrzucać je do śmieci, przekazać instytucjom, które zbierają używane rzeczy. Istnieją portale, za pomocą których przekazujemy je potrzebującym. Utworzono również PSZOKI, czyli punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Gromadzą one tak zwane odpady problemowe.
Czyli na przykład odpady niebezpieczne, jakie powstają w gospodarstwie domowym, jakiś przepracowany olej, zużyte A G D, odpady budowlane, również odpady zielone, jeżeli wytwarzamy ich tyle, że nie jesteśmy w stanie ich przekazać w ramach tego systemu odbioru z nieruchomości.
Dodatkowo gmina Wrocław w ramach PSZOK-ów będzie się starała otworzyć specjalne kąciki rzeczy używanych. Jeżeli ktoś przywiezie nam sprzęt, który będzie jeszcze sprawny, nie zostanie on potraktowany jako odpad, tylko przekazany do ponownego użytku. Na stronie Wydziału Środowiska i Rolnictwa powstaje właśnie baza organizacji, które zajmują się zbieraniem rzeczy używanych.